Żyjesz w przeświadczeniu, że nic dla nikogo nie znaczysz. A obok jest osoba, która marzy o tym, żeby z tobą być. Żyjesz w przeświadczeniu, że nic nie osiągnąłeś. Obok jest ktoś, kto zazdrości ci tego, co już masz. Żyjesz w przeświadczeniu, że nigdy nie będziesz szczęśliwy. A obok jest osoba, która nie wie, dlaczego masz tyle szczęścia w życiu. Popatrz na siebie z czułością. Popatrz na siebie z miłością. Popatrz się na siebie przez pryzmat tego, co już masz i jak bardzo jest to wartościowe. Nie umniejszaj sobie. Nie porównuj do innych. Doceń to, co już masz. Bo to, co dla ciebie jest zwyczajne i normalne, dla kogoś jest spełnieniem marzeń.